Internet.
Chcecie zobaczyć, jak się na mida wychodzi?
Dawaj.
Dobra, obserwujcie to.
Dawaj, zaplantuj bombę.
Patrzcie, ale musicie obserwować wszyscy.
No to idziemy za tobą wszyscy.
Zobaczcie, jak się na mida wychodzi. Zobacz, chodźcie, zobaczcie, jak się na mida wychodzi. Tutaj powstańcy narodowi walczyli za taką akcję, zobacz. Zobacz. Ale patrzcie, patrzcie, oni wyjdą, ja też wyjdę na mida.
Dobra, dobra.
Zobaczcie. Zobaczcie. Zobaczcie, patrz, patrz na to.
Hold me down.
O.
Nie wiem, kto ma większego raka.
Dobrze.
Wystarczy uwierzyć tylko.
Uwierz.
Zobacz, widziałeś taką zagrywkę gdzieś?
<laughs> Jaki hop. Jaki hop, jeszcze ugrał.
Kosogłosa i pierścień ognia, ale nie mogę tego podpalić komuś. Nie wiem.
Ale wchodzimy na... <laughs>
Dobrze. Dobrze, nekju.
Czemu podeszłaś? O, za pierwszy. O. Nie, bez, tu, zejdź w dół. Stąd.
No teraz ty. Teraz ty.
No to zrobienia skok jest trudniejszy dużo.
Pierdalaj już.
<laughs> No dawaj.
No nie, się boję.
No ale to ja dojdę.
Kurwa. Nie potrzebnie, mogłem zostać, ale się.
No nie wiem, no. Tak jakoś nie wiem, no, tak.
Nie, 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 nie. Tutaj ręka sprawiedliwości, czy ramię sprawiedliwości.
<laughs>
To moja WP będzie zaraz. O, jeszcze jak blisko mi dało, zobacz. Unik zrobił.
Wiesz, że jeszcze pierwsza, nie?
<laughs> No przecież ja cię nie za...
Nie.
Ups 1, ups 1, watch out.
One apart.
No co was śmieszy? Jezu. Przestańcie się ze mnie śmiać. No to się bawi, no Jezu, nie, dobra, ja z wami nie rozmawiam, jak wy się ze mnie śmiejecie. Nie.